Cześć, siemanko, z tej strony Flixon. A to już czwarty odcinek. Niestety w tamtym odcinku kopałem, skończyliśmy na tym, że kopałem żelazo i mnie rozłączyło. Wyskoczyła mi wiadomość, plik, plik z gry został nagrany. Dlaczego został wyłączony, tego nie wiem. Zrobiłem sobie seta, włożyłem tylko to żelazo i właśnie włożyłem tylko niektóre rzeczy. Czyli węgla, leciutko węgla pokopałem i tu coś po... Jejku, jeszcze przez chwilę myślałem, że niebieski. Ja mam aksolotla. Dobra, szybko idę. Muszę w ogóle sobie, <laughs> bez sensu zawaliłem sobie tymi klifami całego. To tak. W ogóle to, to muszę to... Czekajcie, nie, ja źle idę, ja źle idę. Ja poszłem w tą stronę. Jejku. Nie. Nie gadajcie, że go zgubiłem. Serio, no. Przecież byłem tam przed chwilą. Ja jestem też Flixon, zapominam ciągle to mówić. Nie, dobra, tu, tak. Nie zapomniałem. Tak, nie. Chyba że... Nie gadajcie i co? Jednak nie będziemy mieli aksolotla? No to chyba nie będziemy mieli aksolotla. Dobra, będziemy jednak mieli.
Uuu, ładny cave'ik. Tak się klepie, no pięć na dziesięć normalnie, ale <laughs> jakoś mi to wychodzi. Ładny cave'ik, proszę. Bag. Bagna? Czyżby metoda grafa? Czy grafa teraz robię, nie wiem, kogo metodę. Metodę w sumie lapisu, ale nie wiem jak się... Ale nie wiem, czy tak to normalnie ona działa. A właśnie, w ogóle tym będę może kopał. Tam jeszcze był taki kanionek. Żelazo zawsze mile widziane. Dobra. Nie no, serio? To chyba powracamy do standardowej metody. Choć w sumie, w sensie cave'y są ciekawsze niż, niż takie kopanie, więc zrobić odcinki, w których bardziej kopię i kuję mam w, tej, w tym wiedrze akselotla.
Więc jakbym <laughs> wpadł do lawy i miał tym akselotlem rozlewać się, on by się spalił. Dobra, nie, nawet nie chcę myśleć. Nie chcę o tym myśleć. Bez sensu, ale możemy zrobić na niego akwarium, bo myślę, że w szóstym odcinku następnym już mam właśnie plan na robienie domku, więc bardzo fajnie cieszę się. Będą odcinki raczej się pojawiały codziennie gdzieś o godzinie może piętnastej, coś takiego. piętnasta, czternasta to będą wtedy odcinki. Jest! Jejku, jedzenie mówiłem. Wiedziałem, że one i tak będą mu- musiało być. To chyba robimy enchanting, co nie? Widzicie? Ja, ja to kopię piętnaście tysięcy lat. Jejku, jakbym ja tym kilofem to wykopał. Ile? Osiem, nice. To w końcu widzicie jakieś diamenciki, no. Czyli jednak będzie chyba. Myślę, że możemy chyba nazwę ten filmik Zaklęty Kilof mam normalnie. Bo raczej tworzę z tego enchanting, bo to jest chyba najfajniejsze. Tak mi się z tego wydaje, bo w sensie chyba najwięcej mi da enchanting. Fajnie jakby jeszcze jedno wleciało. Już nie mówię, ale negative Z. dwa, trzy, cztery.